Po pierwsze, chcę Ci bardzo podziękować, że zatrzymałeś się na chwilę, że przestałeś sprawdzać wyniki sportowe, pogodowe, doniesienia z Unii Europejskiej, spoza Unii, zza oceanu i zechciałeś rzucić okiem i uchem na to, co dziś do Ciebie chce powiedzieć Pan Jezus. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: Ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Jak to rozumieć? Dalejże, stosujmy lichwę, wyzyskujmy ludzi, chodźmy do agencji towarzyskich, bo tak zapewnimy sobie pierwszeństwo w niebie. <laughs> Nie o to chodzi. Chodzi o uznanie bezsilności. O to, że tylko ten, który widzi swoją nędzę, może zapragnąć pomocy. A gdy jej zapragnie i błagać będzie o tę pomoc, dostanie jako pierwszy. Ile to razy zabiegamy o to, by to świat widział nas prawymi, pięknymi, dobrymi, sprawiedliwymi, grzecznymi, najlepszymi. Ale jacy jesteśmy, gdy nie widzi nikt? Czy nie jest przypadkiem tak, że do deklaracji tak, Panie, zrobię wszystko, Jezu, ufam Tobie, doklejona jest moja zdrada, niewierność, lenistwo, ucieczka, osad, że przecież inni są znacznie gorsi. To prosta recepta na ucieczkę od życia wiecznego. Na to, by być nie pierwszym, ani nawet nie ostatnim, ale całkiem poza.